Już. Dzień dobry. Zebraliśmy się dzisiaj tutaj, aby rozegrać pojedynek w bydgoskim Game of Skate. Jest z nami Radosław Rybczyński. Zagroluj. Jest i Łukasz Pawlicki. Myślę, że zasady wam są znane. Papierka i nożyce. Kurwa.
Niech Bóg będzie miał.
Będzie miał. Grajcie.
Bez pierdolonych kurwa.
Co to było?
Hospital. Dobra. Spokojnie, bez nerwów. Dobrze, Slash.
Jeden. Lindley, Lindley Robert. Uuu, za bardzo chciał, za bardzo, niestety.
Ale ciota.
S S. Slash.
Slash, jaki wariant? Cześć, kurwa. Co on robi?
Ale.
Koniec!
Cztery jeden.
Panie!
Jeszcze raz?
Dawaj, dawaj.
Nie,
Niech ten kłamie.
Dobra.
No, dobra. Dobra, ściągnę dwa.
No kurwa, piłka przeleciała.
Piąteczka.
Dobrze, dziwka nie widziała.
Dobra, teraz rozdanie nagród.
Dobra, myśl. Ty, ogłoszenie wyników!
Grosiu!
Ogłoszenie wyników.
Ja już kurwa pierdolę bez koronki.
Myślę, że w tym przypadku uroda nie przesądza o wyniku i wygrywa Radosław!
Król slash! Chuj! Król slash!
Proszę bardzo, tutaj wlepki dla ciebie, proszę EMERGE, zajawka, ile chcesz, bierz tam, bierz.
Sędzia? Sędzia? Ja chcę sędzia.
A, biorę wszystko.
Daj mi Sędzia też bierze.
Ja sobie na deskę nalepię.
Daj mi.
Bierzcie, kupujcie to kurwa, EMERGE.
For life, ziomki, for life.
To jest życie kurwa, to jest życie!
To jest srebro! Panie, co ty pan tam? Zobacz, tam masz króla! Króla, kurwa!
Zajebiście.